Czym jest kwas moczowy i skąd się bierze w organizmie? Kwas moczowy to produkt końcowy rozpadu, tak zwany zasad purynowych pochodzących z pokarmów oraz z rozpadu produkowanych przez organizm kwasów nukleinowych. Zarówno kwasy nukleinowe, jak i zasady purynowe są częścią materiału genetycznego każdej komórki. Największa ilość zasad purynowych występuje w produktach bogatych w białko, zarówno roślinnych i zwierzęcych. Należą do nich mięsa, wędliny, nabiał, rośliny strączkowe, groch, fasola, ciecierzyca. Kwas moczowy w trzy cztery jest wydalany z moczem, pozostała część jest rozkładana przez bakterie jelitowe i wydalana z kałem. Jakie jest prawidłowe stężenie kwasu moczowego w organizmie? U dorosłej, zdrowej osoby stężenie jego stężenie utrzymuje się w granicach sto osiemdziesiąt do czterystu dwudziestu mol na l, trzy do siedmiu miligramów na d l. Dlaczego stężenie kwasu moczowego może być zwiększone? Stężenie kwasu moczowego w organizmie może być zwiększone z różnych przyczyn. Należy do nich między innymi nadmierne spożycie pokarmów bogatopurynowych, zwłaszcza mięs i serów, nadmierny rozpad puryn po spożyciu alkoholu, szczególnie wysokoprocentowego, zmniejszone wydalanie przez nerki, N P w niewydolności nerek lub w leczeniu nadciśnienia tętniczego lekami moczopędnymi, nasilone uwalnianie kwasu moczowego z powodu rozpadu tkanek, w białaczkach, niedokrwistościach lub w wyniku leczenia choroby nowotworowej chemioterapeutykami. Kiedy lekarz zleca oznaczenie stężenia kwasu moczowego? Najczęstszą przyczyną oznaczania stężenia kwasu moczowego jest podejrzenie dny moczanowej. Czym jest dna moczanowa? Dna moczanowa to choroba zapalna stawów objawiająca się nagłym bólem, obrzękiem i zaczerwienieniem stawu, najczęściej występującym w nocy, bez poprzedzającego uderzenia lub stłuczenia. Zazwyczaj dotyczy stawu u podstawy dużego palca stopy, ale może dotyczyć także dotyczyć stawów skokowych czy kolanowych, znacznie rzadziej stawów kończyn górnych. Powodem wystąpienia bólu jest wytrącanie się kryształów kwasu moczowego w stawie, co wywołuje miejscową reakcję zapalną, dlatego bólowi towarzyszy obrzęk i zaczerwienienie. Choroba ta najczęściej dotyka mężczyzn w średnim wieku oraz osoby starsze.
Wystąpienie silnego bólu, obrzęku i zaczerwienienia określa się jako napad dny moczanowej. Czy dna moczanowa zawsze występuje przy zwiększonym stężeniu kwasu moczowego? Nie, atak dny moczanowej może wystąpić także przy prawidłowym stężeniu kwasu moczowego. Podwyższone stężenie kwasu moczowego nie jest równoznaczne z wystąpieniem ataku dny moczanowej. Co wywołuje atak dny moczanowej? Najczęstszą przyczyną wystąpienia ataku dny moczanowej jest spożycie dużej ilości alkoholu wysokoprocentowego. Może się to również zdarzyć po dużym wysiłku fizycznym, po urazie lub operacji, przy zakażeniu lub po spożyciu pewnych leków, zwłaszcza hydrochlorotiazydu lub indapamidu.